Witajcie, z tej strony Raptor i zapraszam was do tak, 16 odcinka z Locoland. I tak, w ostatnim odcinku tak mniej więcej. No właśnie, w ostatnim odcinku mieliśmy wielką powódź, a więc misję, w której to, no cóż, dosłownie wylewała nam rzeka, przez co nasi przeciwnicy, bardziej właśnie przeciwnicy niż my, mieli troszeczkę pod górkę w niektórych chwilach, ale w tak ostatecznym rozrachunku wszystko i tak wyszło na to, że i tak dało nam się przebić. No i właśnie jak widzieliście w poprzednim odcinku, w momencie kiedy mamy dostęp sami do broni nuklearnej, to jest to wiele łatwiej kontrolować to, co może robić przeciwnik. Ale w dodatku, jeżeli jednak wyprodukujemy tą broń nuklearną dosyć wcześnie, to przeciwnik wtedy wpadnie w panikę, bo tak zazwyczaj jest, że jeżeli wyprodukujemy dosyć szybko broń nuklearną, przeciwnik wpada SI wpada w panikę i po prostu wysyła wszystkie swoje siły, żeby zniszczyć tylko naszą broń atomową. O tym warto pamiętać, bo można to wykorzystać też na naszą korzyść, tak naprawdę. Ale tak, nie ma co zwlekać. Moi mili, nie ma co zwlekać, bo broni nuklearnej będziemy mieli jeszcze pod dostatkiem. Tak naprawdę, jak mówiłem, od tamtej chwili teraz, tak, od misji Ruda, tak naprawdę teraz będziemy mieli tak naprawdę, powtarzam się, po prostu od misji Ruda będziemy mieli, czyli odcinka 15, 14. Broń atomowa będzie dla nas rzeczą powszechną, a nie czymś tylko na chwilę. Ale tak, wracając. Arktyczne szczury. I tak, teraz zaczynamy, moi mili, poziomy w krainie lodu arktyczne. Będą to, już mogę wam potwierdzić z pewnością, 4 poziomy przed nadejściem ostatniej misji. Więc tak, i jednocześnie przyznam, że chciałbym powiedzieć, że to będą najtrudniejsze, ale nie. Będzie jedna z nich. Trzecia, tak, trzecia z kolei będzie tą jedną z tych, które wcześniej były dla mnie największą ścianą w tej grze, żeby ją ukończyć, ale do tej misji jeszcze dojdziemy. Zacznijmy jednak właśnie od misji Arktyczne Szczury. I tak, wróg umocnił się w krainie lodu i mrozu, budując niezliczone forty. Mają nadzieję, że utrzymają teren pod swoją kontrolą. Aby wygrać bitwę, musisz przejąć fabrykę oraz stację napraw i wybudować swoją armię. Przejmij fabrykę i stację napraw. O, stacja napraw. Punkt naprawczy. Przejmij forty, wytnij wroga w pień.
Tak, właśnie już wiem, która to będzie misja. To jest ta misja dosyć interesująca, bo w tej misji sami zaraz zobaczycie w sumie. Tak, przyjeżdża nasz pociąg. Uzbrojony bardzo dziwnie. Uzbrojony w działo, miotacz ognia i moździerz. A co jest trochę dziwnym połączeniem, ale nie będziemy narzekać. Ale tak, tutaj są lawiny. W jednym miejscu, dokładnie tu. I one mogą jak najbardziej uszkodzić pociąg. Ale tak, tutaj właśnie mamy dosyć ciekawą sprawę, bo tu mamy forty wyposażone w działa i wyrzutnie rakiet. Ale to nie jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że zarówno tu fort, jak i tu są zbyt blisko punktów naprawczych, przez co przeciwnik może, jak i wrogie forty, jak i nasze, mogą niszczyć te punkty naprawcze w razie potrzeby i o czym warto pamiętać. Tak, co zrobiłem w pierwszej kolejności? No niestety przeciwnik, no tak jak widzieliście, tutaj ma potężne moździerzowe bronie. Z jednej strony tu mamy rakietówkę, tutaj też potężne moździerze. Tutaj natomiast wozy piechoty, moździerz nuklearny, kamikadze samo w sobie. Tak, w sumie tego jest sporo. Czy tu są miny? Nie pamiętam, czy są miny, ale dobra. Zacznijmy od produkcji własnych kamikadze. Właśnie tak się zastanawiam. Wóz piechoty, miotacz ognia? Kurde, nie wiem, od czego zacząć tak naprawdę. Ale właśnie najważniejsze co mamy? Mamy to. W sumie możemy wybudować wóz piechoty z tym. Z... Co się nazywało? Z wozem z amunicją. A to będzie dla nas bardzo ważne. Bo będziemy potrzebowali tego, żeby zająć te forty tutaj. Teraz, czy on jedzie wprost do nas, czy nie? Ja on się tylko zatrzymuje. Ale tak. Co mamy? Co możemy wyprodukować w tej misji? Mamy mocną lokomotywę, działo, tym razem straciliśmy moździerz, wyrzutnię rakiet, powracającą, pojazd naprawczy, wóz z amunicją, wóz piechoty, kamikadze, miotacz ognia, no i oczywiście broń nuklearną w obydwu smakach. Straciliśmy działa przeciwlotnicze oraz cepeliny. No, to akurat tak jak powiedziałem już w poprzedniej misji. Cepeliny tak naprawdę już są bezużyteczne. Ani my, ani przeciwnik za bardzo nie będziemy ich robić, zwłaszcza przeciwnik. Wiecie, jak w tamtej misji, wiecie, z ropą naftową cepeliny były bardzo groźne, bo przeciwnik je w sumie produkował w dużych ilościach. Tak naprawdę teraz przeciwnik w ogóle ich nie będzie tak robił. No. Właśnie najgorsze jest tutaj to, że my tu nie mamy w ogóle dostępu do jednej ważnej rzeczy. Rzeczy, która nazywa się punkty wydobywcze. Jakie są też huty. A przyznam, no jest to swego rodzaju dosyć wielka szkoda.
Tak naprawdę dla mnie to jest osobiście jedna wielka szkoda. To tylko sprawia, że my nie będziemy mogli sobie łatwo tej rzeczy, wiecie, <laughs> zwiększyć wydobycia czy coś. Ale właśnie jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Uwielbiam tą nutę. Wracając, że jedna rzecz mi się ciekawa przypomniała. Właśnie tej misji konkretnej. O Jezusie, nie. O, matko. O. Dobra. Ech. O Boże, ale skiepściłem. Dobra, nie, zaczynamy jeszcze raz. O matko. Nie, ale serio. Nie chciałem tego w ten sposób zrobić. A, nie, bo chciałem naokoło troszeczkę zrobić, żeby wiecie, broń, może by kamikadze taka na wprost. Zresztą nie tak. Czekaj, jak tu wleciał, nie? Właśnie, wybuch też by obił. Dobra, tam. Bo nie mogę wprowadzić kamikadze między tymi, wiecie, fortami. Więc jedyne, co mogę zrobić, no dobra, tam. Gonić to. Wiecie, bo tutaj nie zrobię w ten sposób, bo i tak mi zaraz rozwali. Dobra. No to jedyne, co możemy zrobić na razie, poczekać. Tu. Oczywiście zrobimy sobie broń atomową, jakby że inaczej, milordzie. Ale właśnie, zanim to zrobimy, to zrobimy to sobie, oj, przepraszam, w ten myk. A to zrobimy na sam koniec. Dobra. Właśnie, i tu w sumie chcę coś zauważyć osobiście. I tak, tutaj poczekajmy aż pociąg... Dobra, teraz jedziemy. Mianowicie, o co mi chodzi? O to... What?
Bardzo dobrze się stało. Co prawda nie zniszczyliśmy wrogiej fabryki, ale to już i dla nas i tak będzie duży sukces w tej chwili. Jak już zniszczyliśmy przeciwnikowi takie coś, to już przeciwnik ma o wiele gorszą sytuację. No tak, już przeciwnik będzie próbował nas atakować, tylko nie, my nie ruszamy pierwsi, my czekamy. My sobie poczekajmy. Się sam zbliży. W ogóle coś tu zostało. <laughs> Jeden żołnierz biedny został. Dobra. My się zbliżmy teraz. O, w ten sposób. No nie, come on, serio straciliśmy to? Ojej. Ojej. Dobra, tam. Zniszczcie to. Tyle. No niestety straciłem swoją broń. Szkoda. Trochę szkoda, no ale trudno się. Bardzo dziękuję. Właśnie niestety w misjach, gdzie jest kamikadze, przeciwnik przeważnie buduje drugie. Wycofajmy się. Dlatego no potrzebujemy broni atomowej. Dobra, czekajmy, aż się trochę uzupełnimy. Ok, i teraz troszeczkę wystrzelmy. Dobra, poproszę. No i bardzo dobrze. Teraz tak naprawdę zdobyliśmy pierwsze dwa forty, co nam bardzo pomoże.
My tu się cofnijmy. Tutaj mamy pociąg miotacz ognia. Też to możemy zniszczyć, bo to nam będzie zbędne w tej chwili. No i tak, myślę, że te trzy pociągi będą wystarczające. Oho, jedzie moździerz. Cholerny moździerz. Dobra, my jedźmy sobie z tym. Natomiast... Nie, tu. Teraz się cofnijmy. Nie, trzymajmy się. What? Dlaczego go nie zniszczyliście tak szybko? Jakbym chciał... Oj, przepraszam. Tak troszeczkę co? Co to jest? Okej, coś wyprodukowali, widzę. Gdzieś jedno wielkie coś. Okej, no to jasne. Okej. Ciutko, dziękuję. Możemy się teraz naprawić. Akurat w tej misji przyspieszenie się bardzo przydaje. Gdzie on jedzie? Ojej, on sobie dopiero tu jedzie, biedaczek. No ale w sumie bardzo łatwo, ładnie to poszło. Okej, tutaj się produkuje to. Dobra, zrobimy jeszcze jedną broń atomową tego typu. No będziemy stopniowo przejmować teren, tak naprawdę. A jak on jedzie? Okej, on tędy jedzie do nas. No dobra, skoro tak, to my się tylko troszeczkę wycofamy i przywitamy naszego przeciwnika. Czy nie, nie przywitamy. Kurde, co on kombinuje? A, on tędy chce jechać. Ojej. Właśnie, czy mamy? Mamy pojazd naprawczy. A najpierw spróbujemy przywitać naszego przyjaciela tu. Okej, broń atomowa się już robi. O, rozwalił mi ich. No, ale już sami stracili. Dobra. Musimy ich do naprawy. No i to produkują też coś dużego. Och, czyli rzeczywiście pojazdy naprawcze też se produkują. No nic. A no dobra, przeciwnik na szczęście stracił swoją główną siłę. Wiecie, musimy się tak martwić.
Dobra. Jedźmy się teraz też naprawić tym. Co? Dobra. Dobrze, więc tak, nasz pociąg się naprawia. O matko. Działo jedzie. Dobra, ten już się naprawi. Cyty odzyskuje swoje forty. Tu, ten tu. Dobra, ten tu, ten tu. Kurde. Ja on się spodziewał tego w ogóle. Nie mam pojęcia. Dobra. Jedynka. Pakuj się. Jedziemy na wycieczkę. I to dosłownie. O Jezu, kolejny pociąg rakietowy. Dobra, cofnij się. O Jezus, cofnij się, naprawdę. Jak ja uwielbiam, kiedy pociągi te słuchają mnie, jak chcę jechać. Kurde, z czego oni mają... O. Aha, i co, będziemy teraz tak naokoło się wymieniać? Oj, nie, niedobrze. Nie, cofnij, cofnij. Dobrze, i teraz im rozwalimy to. Brawo, wjechałeś prosto pod mój ten... Kurde, jeszcze się chciał naprawić, cwaniaczek. What? To gdzie? O kurde, chyba w minę wjechał. To, a okej, on teraz w pętli utknie. Ale przykro mi, ja zakończę twoją pętlę. Podaj mi miotacza ognia. Niestety. Poważnie.
Uuu. Okej, przyznam, że to idealnie po środku się złożyło. Więc wow, nice. Spodziewałem się nawet. Okej, teraz tylko tu. No i nice. No i leci kolejny pocisk i będzie już po nich, prawda? No, już tak naprawdę po przeciwniku. W tej chwili. No, teraz tak naprawdę zostało nam tylko zająć ten ostatni fort. Więc tak, ten pociąg wycofajmy, a tym strzelmy. No i już misja zakończona tak naprawdę. I już misja zakończona, ale wracając, to mi się wydaje, że musiała być mina. Bo tory są strzelone w tym miejscu. A wskazuje na to wiele, że przeciwnik miał tam miny niestety. Miał tam miny. O nie. O kurde. Ale skiepściłem. No nic. Teraz po prostu zrobimy sobie rakietę nuklearną. Nie no, już w tej chwili tak naprawdę nie musimy się aż tak martwić. Teraz sobie po prostu zrobimy rakiety nuklearne. Ale kurde, trochę skiepściłem teraz sytuację, już byśmy skończyli tak naprawdę. Ja przez swoją głupotę wszystko zepsułem. No nic. O, ej, chwila, ale czemu nie atakujecie tego? Mhm. Moje forty można, moje punkty naprawcze można atakować, ale wrogie już nie. Ja sobie to kurde zapamiętam. Zobaczycie, zapamiętam to sobie. Op. No teraz poczekajmy, aż wrócicie wszyscy, a przynajmniej większość z was. Okej, poproszę, dziękuję.
No, jedziemy. Hop. No i teraz szybko to rozwalcie. No i gotowe. Na szczęście punktów naprawczych przeciwnika nie musimy. O, szybko nam poszło. Nie ukrywam. Spodziewałem się, że trochę dłużej to zajmie. No ale się udało. I tak jest. Wróg został oczywiście znowu pokonany. Więc o kurde, strasznie dużo tego. Więc co? Jak oceniłbym tę misję? Szczerze, przyznam, że kiedyś była dla mnie trudniejsza właśnie przez ten fort blisko naszego punktu naprawczego. Szczerze mówiąc, bez takich zdecydowanych działań przeciwnik może nam je bardzo szybko odbierać. Ale wiecie, sami widzicie. Jak macie już broń nuklearną, nie wiecie, jak się nią posługiwać prawidłowo, to ona może wam bardzo pomóc, ale sami widzicie. Jeżeli chodzi o rakiety nuklearne, no to niestety. Z rakietami nuklearnymi nadal cały czas będzie duży problem, żeby ich używać przez właśnie broń przeciwlotniczą albo właśnie wieżyczki. No ale spokojnie, z tego co kojarzę, chyba może w następnej misji, jeżeli rakiety nuklearne dalej będą, to będzie można ich tak bezpiecznie używać. Ale nadal. Niestety, no moździerz nuklearny jest dobry, ale jest niecelny. Sami widzieliście czasami, jak potrafi strzelić. No ale dobrze, wracając odnośnie strat. Straty. Lokomotywa stracił przeciwnik 3, mocną lokomotywę straciliśmy 3, a przeciwnik 6. Dział z przeciwnik stracił 3, moździerz 9, co widać, w co najbardziej ładował. Działa przeciwlotnicze 2, mniej więcej ich nie wyprodukował. Aha, no tak, bo działa przeciwlotnicze tylko na rakiety nuklearne. Dobrze. <clears throat> Wozy z amunicją my 2, on 5. Robotów piechociarzy straciliśmy 96. Ja się nie dzieje takiej liczbie, patrząc na nasz pociąg piechoty. Ale nie da się ukryć, no oni są zajebiści w niszczeniu wszystkiego, co mi stanie na drodze. Przeciwnik stracił 17. Wozy z tym. Moździerz nuklearny stracił przeciwnik 1. No tak, miał 1. Wyrzutnia rakiet stracił 6. No czasami my też straciliśmy moździerz nuklearny przez głupotę. Wozów piechoty stracił 3. Pojazd naprawczy stracił 1. My straciliśmy jeden miotacz ognia. O, przeciwnik stracił 2 razy fabrykę. Punkt naprawczy raz. Wieżę z działem straciliśmy 6 z rakietami. A przeciwnik stracił je 13 i 12 w tej kolejności. Więc dziękuję wam za obejrzenie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam i cześć.